Jolanta Jochymek i Robert Bejgier, trenerzy reprezentacji Polski kobiet w piłce ręcznej plażowej. Jola, powiedz proszę, bo jesteście tutaj w Budapeszcie od kilku dni, jak prezentują się obiekty mistrzowskie? Jest chyba różnica z tym, co zastaliście przed rokiem w hiszpańskim Lloret de Mar.
Tak, zdecydowanie jesteśmy zadowoleni, jeśli chodzi przede wszystkim o strukturę piasku, która w Lloret de Mar kaleczyła dziewczyny i raniła im stopy. Natomiast i zadowoleni jesteśmy z tablic, które są bardziej czytelne, co jest dla nas ważne, bo możemy kontrolować czas i wynik meczu.
Same trybuny też wyglądają bardziej imponująco.
Tak, zdecydowanie, tym bardziej, że oddzielają boiska od siebie i nie kłóci się to z gwizdkiem sędziowskim.
Jak przebiegły przygotowania już tutaj na miejscu? Mieliście okazję rozegrać mecze sparingowe?
Tak, sparowaliśmy w dwóch meczach z Hiszpanią i Argentyną. Pierwszy mecz z Hiszpanią nieznacznie przegraliśmy 2-0, gdzie ten wynik nie miał wielkiego znaczenia dla nas. Podeszliśmy do tego stricte szkoleniowo i na tym nam najbardziej zależało. A z Argentyną drugi mecz zwycięski 2-0 i to pokazuje nasze dobre przygotowanie oraz wprowadziło nas w dobrą atmosferę turniejową.
Stawka wydaje się być bardzo wyrównana. Jakie cele stawiacie przed swoją drużyną w tym turnieju?
Przede wszystkim pierwszy cel to wyjście z grupy z jak najlepszym dorobkiem punktowym, a potem będziemy dalej walczyć i myśleć nad kolejnymi zadaniami. Na pewno te najwyższe i będziemy walczyć o medal.
Już jutro otwarcie mistrzostw. Pierwszego dnia nasza drużyna zmierzy się z Tajwanem oraz z Tunezją. To będą dwa bardzo ważne mecze, bardzo ważne otwarcie.
Tak, są to egzotyczni rywale, z którymi nie mieliśmy wcześniej okazji sparować ani spotkać się na dużej imprezie, więc jest to dla nas nowość, aczkolwiek mieliśmy okazję obserwacji tutaj na miejscu, więc myślę, że te mecze będą zwycięskie i pozwolą nam na dobry dorobek punktowy w przyszłej nowej grupie już mistrzowskiej o miejsca 1-6.
I za to trzymamy kciuki. Życzę powodzenia i bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy.